Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam was w The Sims trzy i witam dzisiaj was u łowczyni duchów. Tak jest. Wczoraj, słuchajcie, robiliśmy sobie live'a, na którym troszeczkę tutaj poogarnialiśmy mm, jej domek i troszeczkę sobie podreperowaliśmy, <laughs> można tak powiedzieć, e, karierę. Mamy już kolejny poziom. E, no i słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie i lecimy. Już wam pokazuję, co zmieniło się w domku, bo w środku troszeczkę zmieniliśmy. E, proszę bardzo. O, sypialnia. A czekajcie, włącz to pomieszczenie. O, w sypialni zrobili, znaczy w sumie, czekaj, włącz a, wszystkie światła, o. Sypialnia, łazienka i tutaj salon też z kuchnią. Właśnie troszeczkę e, pozmienialiśmy, troszeczkę tak mówię, żeby jej się mm, lepiej mieszkało. E, no i dobra, jesteśmy w godzinach pracy, więc pojedziemy sobie na... O, tu mamy blisko. Blisko. Znajduj i eliminuj duchy. No dobra, to chodźmy. E, no i mamy już też poziom, słuchajcie, łowczyni duchów sześć. No i mamy też nowy strój. Nowy strój, patrzcie, już zrobię jej foteczkę. No i dobra, jesteśmy na miejscu. Musimy zna... Na miejsce, na miejscu. W ogóle patrzcie, jak dziwnie tu jest. Tu jest, no dobra, jest... E... Jest piwnica, jakby na dole jest piętro. I na górze. Ale tak śmiesznie, że tutaj takie te szerokie schody. No dobra, idziemy szukać duchów. O, zobaczymy, co nam się... Śmieszne, a tu jest garaż taki, okej, okej. Tak jest to zrobione, no dobra. Duże te domy mają te simy tutaj w tym Moonlight Falls. Nie jesteś dos- dość blisko. No dobra, to tu chodźmy poszukać. Takie właśnie duże te domy, że nie jesteś choćby... No dobra, to zejdźmy sobie na dół. Może na dole nam się coś uda znaleźć. Zapraszamy na dół. Zobaczymy na dole, co nam wyskoczy, jakie powiadomienie. Jest, jest duch, jest duch, jest duch. Ostatnio na live'ie nas e, pobiły duchy. No, ona nie zdołała ich wypędzić i pobiły nas. Znaczy pobił, pojedyncze duchy nas pobiły, no. Ale chyba ze dwa razy. No, usuwaj ją, znaczy wypędź. <laughs> Usuwaj. Wypędź, wypędź, no dawaj. <gasps> Uda ci się? Nie. To jeszcze raz. Uspokój o najbliższych. Nie, nie, wypędzaj od razu. O, a nie jeszcze próbować. No dobra. Oglądaj otoczenie. No dobra, a spróbuj jeszcze raz w tym pomieszczeniu. Obok.
Daleko bardzo, jesteśmy bardzo daleko. No dobra, to na górę chodźmy, może, może na górze. A skoro jesteśmy bardzo daleko, na, tutaj na piętrze, czy na parterze, jakby tutaj nic nie było, to może na piętrze. Bo mamy dwa duchy do znalezienia właśnie. Jesteś dość blisko. Aha, czyli pewnie będzie gdzieś tu na górze. No dobra, to szukamy. Dobra, coś nam się pojawia. No to próbujemy wypełnić. Polazł gdzieś, o. No. Dawaj, dawaj. O, i znowu nie dała rady, patrzcie. No i widzicie, o, będzie nas bił, patrzcie. Znaczy my go bijemy. My się z nim bijemy, może tak. No, dawaj. Tu wilkołaki. No ale pobiliśmy go jakby, no. No wypędzaj, wypędzaj, dawaj. Wypędź, no wypędź, wypędź. Co za książka? Marzenia Jeremiasza. Proszę wypędzić. No dawaj. <laughs> No i, i jest, i mamy to. czterysta dziewiętnaście dostaliśmy. Dobra, czy mamy jeszcze jakieś zlecenie? Inwazja zjaw. A ta inwazja zjaw to taka ta zwykła, co mieliśmy na pierwszym szczeblu kariery właśnie. No to jeszcze jest przyjemne nawet do, do realizowania. No i jesteś... Gdzie ten dom? Na drzewie? <laughs> Patrzcie, jakie mają, jaką mają chatę. To, to wróżki pewnie są jakieś. No, a tutaj mamy zjawy. O. Wypędź. Tak, to są wróżki mieszkają na drze-, mieszkające na drzewie, słuchajcie. Zwiedzimy sobie chociaż troszeczkę tych. A troszeczkę domów tutaj w Forgotten Ho-, w ten Moonlight Falls. A no tak. Barabara w tym? We wróżkowym domu? To byśmy też musieli być wróżkami chyba. Ciekawe, czy trafi nam się jakaś fajna zjawa. Jakaś droższa, czy nie. O, tu jest taka niebieska, może ona. pięćdziesiąt sześć, siedem, dwadzieścia pięć, o. To jednak nie. O, tu mam jakąś białą, wypełnimy ją. To teraz powinny się pojawiać takie właśnie straszniejsze zjawy, cięższe, takie starsze właśnie. Im mamy większy ten um, poziom, nie? No i co, udało się? czterysta... O, prastara trzysta, no właśnie. Ale mają ładnego pieska, takiego bielutkiego. Yumi, mały pies. No dobra, wracamy do domu w takim razie, bo ona jest głodna.
I pokażcie, jak nam się ta kariera. No, prawie połowa, słuchajcie, prawie połowa. No dobra, powiedzmy, że ona pracuje w nocy, <laughs> więc odsypia sobie. Dzisiaj mamy ogólnie dzień śnieżynki, więc ona chce iść na festiwal, więc ja myślę, że możemy sobie pójść na ten festiwal dzisiaj. Ja nie wiem, czy przez to, że jest właśnie ten dzień śnieżynki, to czy ona dzisiaj będzie miała ten dzień jako dzień do pracy, czy właśnie wręcz przeciwnie. Zobaczymy. Dobra, jedź sobie na festiwal, trochę połazisz, może kogoś poznasz. Ona taka troszeczkę e, samotna jest przez to, że właśnie w sumie skupiamy się stricte na tej karierze. No bo aspiracje mamy, e, dziesiąty poziom kariery łowcy duchów. Nie mamy żadnych pobocznych jakby umiejętności czy coś. No ale dobra, jedziemy sobie. W ogóle popadało trochę śniegu, więc to chyba było jeszcze nie w odcinku, to właśnie na live'ie. Jak graliśmy sobie na live'ie, to wtedy ten śnieg e, padał. Może sobie coś zjemy? Kogel mogel? No o, może naleśnika sobie zjemy, o. To taki mini, no mini naleśniczek, ale w śniegu, no fajnie. To jakiś ten. No dobra, zjedz sobie. Nie wiem w sumie, co możesz porobić. Co na snowboardzie chcesz? Po... Zdjęcia sobie robiła. Chyba że na łyżwach. Oglądaj. Nie, idź sobie po snowboarduj troszeczkę. Na snowboardzie. Tutaj też jest ten, e, od razu zaraz blisko jest. E, o, to. Zwiedzaj archiwum. I też nie, ostatnio no właśnie na live ona jadła też fasolkę magiczną. I tak sobie myślę, że może mm, właśnie by zjadła teraz też fasolkę magiczną. Ogólnie z tej fasolki magicznej to nic takiego nie wychodzi, bo tak naprawdę po prostu może ją dopaść jakaś klątwa. Ale no jedyne co to raz na jakiś czas może się zdarzyć, że po prostu ona um, może za... Znaczy Sim może nam po prostu paść i odejść w, w zaświaty, także czy tak to nazwę. Także tak to może wyglądać. No ale dobra, czekajcie, gdzie my mamy ten sklepik? Tu. Może się wybierzemy, bo, bo czemu nie? <laughs> Dobra, zobaczymy przy okazji, co mają do sprzedania. I zjemy, słuchajcie, magiczną fasolkę. Mam nadzieję, że nas to nie szlak nie trafi, że tak to nazwę.
Not with.
<laughs>
Mm.
Co tu mamy? Muchomory, o. Książka z przepisem, ale to chyba my i tak nie możemy takich rzeczy się uczyć, bo nie, nie umiemy tej alchemii, tak mi się wydaje. Zombifikacja, flakonik oświecenia, zombifikacje dwie są. Moglibyśmy stać się zombim. Się nie dopatrz, bo nie mamy zresztą pieniędzy za bardzo. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, żeby nasza Madison stała się właśnie jakąś postacią nadnaturalną. Przez to właśnie, że no tak jakby się bawi w te, w te duchy, to może ona też by mogła się stać, nie wiem, jakimś wampirem, czy, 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 czy wilkołakiem, czy może wróżką, czy czarodziejką, czy kim tam. No zobaczmy, co jej tu. Co jej tu, czy coś jej się stanie? Miejmy nadzieję, że nie. <laughs> Jaka smutna, patrzcie. Ale ładna simeczka z genów.
Uelza?
Płonie. Płonie. Ona się pali. Ej, ewidentnie ona się pali. Ty jesz... <laughs> Wsiadła płonąca do taksówki i idzie się umyć. A taksówka się nie zapali. Ty się palisz, ale nic więcej. Ojeja, ojeja. O, już coś... Ej, nie. Nie umieraj nam! Nie, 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 nie. Weź prysznic. Nie umieraj nam! Nie! Nie. Nie! Nie, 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 nie. Nie. Nie, nie, nie. No i widzicie, właśnie o tym mówiłam, że nie można zadzierać z... z mrocznym kosiarzem. Nie, z fasolkami. Jesteśmy duchem. Nie odchodź, nie odchodź, nie odchodź. Czekajcie, a, ten, możemy jakoś poprosić go o życie? Uśmierć, no nie właśnie, nie uśmiercaj. Ale tu i w kas? Zostaniemy duchem? Przecież można być takim żywym duchem tutaj. <laughs> Spróbujemy oszukać przeznaczenie trochę. No kurczę, już ona była pod samym pryszni...
So.
Aha. Nie chciałam edytować mrocznego. Ej, mroczny kosiarz w The Sims trzy wyglądał ubogo. Ten w The Sims cztery jest bardziej wypasiony. No nie uśmiercaj nas. Nie, please, nie. Nie, please, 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 nie. No patrzcie, no tak ubogo wygląda. No i co? No dobra. <laughs> Naszej simki nie ma, no jest tu.
A. Aha. No tak. Czy to koniec? Czy to koniec? <laughs> No, co ja wam mogę powiedzieć? No, jesteśmy duchem. Ym, tu jest nasz nagrobek, a my jesteśmy duchem. E, tak, e, no, także ja myślę, że czas skończyć ten odcinek. Ja teraz jestem, zastanawiam się tylko nad jednym, jak łowca duchów będzie duchem. Czy my będziemy wabić te duchy po prostu na to, że o hej, jesteśmy kumple, też jestem duchem i będziemy je łapać, czy jak to będzie <laughs> wyglądało? Ale słuchajcie, w każdym bądź razie stało się. No cóż mam poradzić, tak? Stało się. Mm, em, mówiłam, że z fasolkami nie powinniśmy przeginać. Ja niepotrzebnie może ona jechała aż tutaj się wykąpać. E, no ale, no ale życie takie jest. Ona nie jest e, pomarańczowa, ponieważ, no wiecie, ja ją tam w kasie zrobiłam i, i z powrotem na ducha, więc ja muszę tutaj tą karierę ogarnąć i tutaj wybrać też, no ale ja to wszystko zrobię, że będzie <laughs> tak jak tutaj w następnym odcinku. E, no, dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. <laughs> Czy ktoś z was spodziewał się, że łowcą duchów będzie duch? Ja nie, więc także seria i The Sims trzy są przewrotne. Także <laughs> zostawcie łapkę w górę, napiszcie miłe słowo dla naszej Madison, żeby się trzymała, że da radę. I do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa.